Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny dzień składania Titanica. Składamy elementy 94, 95. Tu mamy troszkę elementów żurawia drugiego, półtoratonowego, tego mieszczącego się na promenadzie A. Troszkę elementów plastikowych. Tutaj będziemy mieli, co my tutaj mamy? A, metalowe linki. A na koniec najprawdopodobniej mocowanie do pokładu. Dokładnie tak, czyli podstawa. Część z plastiku, część z metalu. To oczywiście element plastikowy, pomalowany u góry. Ramię żurawia, też plastik. No dobra, idziemy składać. Na starcie będziemy składać imitację linki wyciągnika. Ona jest z metalu. Przypinamy to sworzniem. Niestety sworzeń dosyć mały, palce duże, ale uda się, mam nadzieję, bez problemu. I siedzi. Później zostanie to zablokowane przez ramię wysiennika. W kolejnym etapie właśnie wszystko łączymy, tak żeby to nam nie uciekało. Wszystko łączymy oczywiście bez kleju. Skoczyło. Teraz będziemy montować trzpień. Dużo zabawy, lepiej zamontować go troszeczkę wcześniej, a następnie obcążkami, które dostaliśmy w poprzednim etapie, wszystko razem spinamy. Siedzi. Co ciekawe, jest ruchome. W kolejnym etapie będziemy mocować obciążnik wraz z hakiem oraz linki zabezpieczające. Czego nie widać, ale żuraw był olbrzymi. Zresztą zobaczcie, jak na tym zdjęciu ma praktycznie dwa bądź nawet trzy pokłady zajmował. No musiał jednak podnosić spore obciążenia.
Strasznie ciężko wkłada się ten malutki element, a później jeszcze to trzeba zacisnąć, a przy okazji nie zgiąć i nie zniszczyć, więc nie jest to prosta zabawa, ale da się zrobić. Oczywiście wszystko też zapinamy, a tylko trzeba pamiętać o tym, żeby trzpień idealnie wszedł w dziurki. O, więc właśnie musimy to troszkę zmienić i teraz dopinamy. Z drugiej strony, jak zrobimy to zbyt mocno, to później nie chce wskoczyć nam ten element metalowy od góry, więc też trzeba zrobić to z wyczuciem. Ja troszeczkę za mocno zamontowałem w tym miejscu, natomiast finalnie udało się wpiąć. I gdy to wszystko założymy, musimy wszystko przegiąć, by nam później nie uciekało. Jeśli chodzi o te elementy boczne, one mają taką mikrodziurkę przed trzpieniem, którą należy je włożyć. I powiem Wam, że to też było niezłym wyzwaniem, bo oczywiście ciągle wypadało. Ja ogólnie rzecz biorąc polecam tutaj dołożyć po prostu troszeczkę kleju i myślę, że temat zostanie rozwiązany. O, prawie wskoczyło, siedzi i analogicznie robimy dokładnie z drugiej strony tak samo. W prawdziwym żurawiu służyło to do stabilizacji właśnie tego elementu, ponieważ on nie był ruchomy ani góra, dół. To też Wam opowiadałem ostatnim razem. I jeszcze trzeba wpiąć w dziurkę. Tak jak mówiłem, nie jest to prostą sprawą, ale jak już wskoczy, to wskoczy. W kolejnym etapie będziemy mocować żurawik do podstawy i tu używamy śrubek HP. Przekręcamy dość mocno, ale nie za mocno, gdyż ten element będzie się ruszał, więc po prostu do momentu oporu i będzie tip-top. No to idzie śrubka. Co ciekawe, to chyba jest jedyna śrubka, która jest srebrna, a nie czarna w tym zestawie. Ciekawe dlaczego. Może właśnie po to, że ma ten kołnierz, który ma służyć później do kręcenia. Przekręcone. Nie wiem, o, oczywiście wypadło. <laughs> W kolejnym etapie łączymy wszystko do pokładu. I o dziwo ta strona wskoczyła całkiem nieźle. Z tą poprzednią to się namęczyłem chyba z 30-40 sekund, zanim skoczyła. A tak wygląda efekt końcowy. O, ustawmy żurawy, żeby nie przeszkadzały. Idealnie, jak prawdziwe. W kolejnym etapie będziemy montować podpórki. One wszystkie są montowane na klej. Ogólnie one były białe, nie brązowe, tak jak widać na zdjęciu na górze. Natomiast tutaj doszli do wniosku, że jednak brązowe będą może ładniej wyglądały, ciężko powiedzieć. Mamy jeden, drugi, zaraz będzie trzeci. Ogólnie ich jest 6, tylko o jednym zapomniałem <laughs> i dodałem go później. No tak jak na te dwa na górze, tam po drugiej stronie również one powinny być dwa, to zamontowałem jeden, zorientowałem się już w momencie, gdy przymierzałem sobie pokład. No ale co nie obleczy, to się uciecze, jak najbardziej sobie go później dodałem. O, mamy. No dobra, to tym sposobem mamy etap 94 zakończony. Przechodzimy do etapu 95. On będzie bardzo, bardzo szybki, więc w zestawie dostajemy największy element do tej pory, czyli stępkę oraz stępki boczne w tym małym opakowaniu. I tutaj trochę mnie zaskoczono, ponieważ ten element od góry, znaczy od dołu dokładnie rzecz ujmując, jest plastikowy, przykręcony wcześniej już fabrycznie na 3 śrubki, a ta powłoka zewnętrzna jest z metalu. I dosyć dobrze jest ona przyklejona, raczej nie odstaje. Troszeczkę martwiłem się, że będzie się rozwarstwiać, ale jest jak najbardziej w porządku. Oto jest metalowa. I to wszystko będziemy zaraz montować. Włączymy teraz stępkę boczną na klej, wkładamy w dziurki. Ja sobie zrobiłem to troszeczkę odwrotnie. Najpierw włożyłem w dziurki, a później od spodu sobie podkleiłem. Dzięki temu nie pobrudziłem sobie okleiny. I analogicznie robimy to z drugiej strony. I to będzie koniec tego etapu. Tak jak mówiłem, bardzo szybki. No to słuchajcie, do następnego razu. Oczywiście, jeśli to nie problem, zachęcam do łapki w górę. Tak czy tak, cześć i czołem. Do zobaczenia.